Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku z Lokarowic. Słuchajcie, jeszcze zanim przejdziemy do właściwego odcinka, to macie teraz czas, aż nie wejdę sobie do tego pokoju, żeby zostawić lajka i napiszcie, czy wam się udało. Mieliście mało czasu, ale no pochwalcie się w komentarzu, jestem naprawdę mega ciekawy. W sumie nie mam pojęcia, po co ja tu wlazłem. Dobra, nie wiem, po co ja tu wchodziłem. Pójdę sobie jeszcze szybko nakarmić Diega, a co będziemy dzisiaj robić, to wam powiem tak właściwie, że nie wiem. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Stwierdziłem, że mi się trochę nudzi i po prostu sobie pójdę zobaczyć właśnie, co tam robią Griz z Aravosem. I... Co to było? Co to był za dźwięk? Halo? To tu... Gościu, to ty byłeś? Dobra, no nie wiem, czy to był villager, czy nie, ale myślałem przez chwilę, że mamy jakiegoś potwora w wiosce. Ale nieważne, no stwierdziłem, że nie mam kompletnie pojęcia, co by tu zrobić i że mi się nudzi, więc pójdę zobaczyć, co robią Griz z Aravosem i się ich tam zapytam, czy mają, nie wiem, cokolwiek do zrobienia. Byłby idealny na futro. Czy oni mówią o lisie? Naprawdę. W zasadzie Bambi też. Okej. Czy tu jest creeper? Mi się wydawało. Dobra, nie, wydawało mi się. Nieważne. Mam jakieś przywidzenia. Dobra, chłopak. Co to je? Co to było?
Nic.
Okej. Ty, Aravos.
Nie interesuj się.
Dobra, ja ci dam futro z Krzysia, żadnego futra nie będzie. W sensie, z Bambim to rób co chcesz, ale Krzysia to ty zostaw. Czemu Krzysiu zjada stolik, czy co to jest?
Co on trzyma? Czy on trzyma moje rusztowanie?
A to jest rusztowanie.
Dawaj to.
<laughs> A on się dławi.
Nie dławi się, tylko je moje rusztowanie. Dawaj to rusztowanie, bo cię sprzątnę.
Ty, czy on usiadł? Czy ty go... Kazałeś mu usiąść, czy mi się wydawało?
Nie.
Okej. Czekaj, mam pomysł, czekaj.
Dobra, ma nową zabawkę.
Dam mu to. Słuchaj, masz, zjedz sobie jagódkę. Ale oddaj rusztowanie.
Dobra.
Ale nie ty! <laughs>
No Jezu.
O, widzisz? Zadziałało. Masz.
Dawaj to.
Widzisz, zadziałało, ja tu jestem geniuszem. Tak swoją drogą...
Co jesteś?
Daj się nacieszyć chwilą, co? Tak właściwie to co porabiacie, bo trochę sobie biegam po wiosce i mi się nudzi i zastanawiam się, czy macie coś, czym mógłbym się zająć.
Planujemy, jak cię porwać, obedrzeć ze skóry i przeprowadzić na tobie wszelakie różne badania.
Znowu to samo. Znaczy... Nie nudzi ci się to już... Ile ty mnie razy już porwałeś? Raz, dwa?
Nie. Hobby się nigdy nie nudzi.
A weź ty chociaż raz porwij, nie wiem, Bambiego porwij, albo Aravosa.
Dobra.
Oj, super, będę miał trochę spokoju. To w międzyczasie macie coś, czym mogę się zająć, czy cokolwiek?
W sumie szukam pewnego artefaktu.
Okej, brzmi ciekawie.
Tak, artefaktu.
A co za artefakt?
Nie wspominałem, no bo to miała być niespodzianka, że tak powiem. Jest to arcypotężny artefakt w stanie obronić każdego z nas. Nawet ochroni nas przed głodem.
Okej.
Nie będziemy musieli jeść.
Ej, to naprawdę brzmi ciekawie, szczególnie, że cały czas jest trochę niedokończony mur i wieża tak średnio nas chroni. A Null Entity coś...
<coughs> Masz coś do mojej wieży?
No to, że nie chroni zupełnie... Nieważne. A Null Entity się cały czas gdzieś tam szlajają i tak właściwie kto wie, co oni planują, więc przydałaby się jakaś, nie wiem, mistyczna, potężna ochrona.
Tylko, że ten artefakt będzie chronił jedną osobę przed głodem.
Okej. Ale to skoro ja po niego idę, to rozumiem, że będzie dla mnie.
Więc... Ja go skopiuję po prostu.
A, okej, dobra.
Odtworzę.
Rozumiem, rozumiem. Pasuje mi taki układ. To właściwie to co to jest, gdzie tego szukać, nie wiem.
Znajduje się to za... Co on robił?
Zjadł sobie jagódkę. Będzie jedna gęba do wykarmienia mniej. Znaczy... O kim ty teraz mówisz?
On... Jemu coś odwala.
O... No właśnie, coś już zauważyłem ostatnio, że jakiś taki jest, nie wiem.
Dobra, nieważne. Za areną, między górami jest jaskinia.
Za dużo yerby. Czekaj, gdzie? Jeszcze raz, gdzie?
Nie jesteś głupi, znaczy chyba.
Jeszcze raz, jeszcze raz, gdzie?
Co? No za areną.
A za areną, dobra, bo nie usłyszałem, co mówiłeś. No dobra.
Za areną są góry, pomiędzy nimi jaskinia, a w tej jaskini artefakt.
Okej. Skoro ten artefakt na pewno jest strzeżony. To właśnie jest strzeżony? Bo nawet nie wiem, czego się spodziewać, bo...
Możesz z nim iść, ale postaraj się umrzeć.
Co?
Znaczy nie umrzeć, tfu, przepraszam.
Okej. No dobra, to raczej było do niego.
Ta.
Ale tak stricte pytanie czysto teoretyczne. Jakby przypadkiem któryś z nas umarł, to ten. Zrobisz jakieś czary mary i będzie wszystko okej, nie? Okej, rozumiem.
Ładna pogoda dzisiaj w sumie, tak patrzę.
Rozumiem, to... Co jest? To pstyknął na...
Arabos,
Możecie przestać się bawić naturą?
możesz się ruszać już?
Dobra, już idę, już idę. Aravos, idziesz? Idziesz, dobra. No, jestem mega ciekawy, co za artefakt właściwie znajdziemy. Ochroni nas przed głodem. Nie wiem. Nie mam zielonego <laughs> pojęcia, co to może być. Nie wiem, no. Jedyne, co mi przychodzi na myśl, potężny artefakt, który może chronić przed głodem, to są koksy, ale w sumie już je mam i jakoś... Nie wiem, to nawet nie chroni przed głodem, tylko po prostu da się nimi najeść, ale to też jest ich marnowanie. Nie wiem, Aravos też się wydawał, że nie ma pojęcia, o co chodzi, co to za artefakt. O, Co, masz jakikolwiek pomysł, co to może być? Bo w sumie to...
Może jakaś misa, która się sama... Ty, może faktycznie. No na coś takiego nie wpadłem, ale taki powiedzmy róg obfitości, no to by było nawet fajne i przydatne, bo w sumie byśmy się nie musieli przynajmniej farmą zajmować i byśmy się nie musieli z tym męczyć. I zobaczymy, jak to wyjdzie, no. Tak się w sumie zastanawiam, po co Grizowi taki artefakt, bo w sumie... Chwila, nie na arenie, tylko mówił, że za areną, tak? Wieża była tam, no to za areną jest gdzieś w tamtą stronę. Oj. Po co Grizowi taki artefakt, skoro on potrafi tak naprawdę wyczarować sobie wszystko, co potrzebuje pstryknięciem palców, więc... Nie wiem, jestem ciekawy. Może to jest jakieś potężne tak, że jak się to zje, to nie wiem, wzmacnia czy coś. I Griz chce wzmocnić siebie i swoją magię, czy cokolwiek takiego. Dobra, są jakieś góry, czyli chyba mieliśmy iść tutaj, tylko co dalej? On mówił, że będzie jakaś jaskinia chyba? A, Aravos sobie tam skacze. Nie <laughs> wiem, co to było. <laughs> Auć, aha, czyli po prostu spadł. <laughs> Aha, dobra, perełką pewnie nie trafił. Dobra, szukamy tutaj jakiejś jaskini. A nie, on po prostu sobie skacze albo lata. Szukamy tutaj jakiejś jaskini chyba. Dobra, dopiero się zaczyna dzień. Okej, tu coś jest. No, zapowiada się naprawdę interesująco. A tam coś widzę. Bloki złota? I jakaś skrzynka. Łatwo poszło. Trochę chyba za łatwo, ale dobra. Tu jest jakaś czaszka. To wcale nie wygląda podejrzanie. Ale dobra, chcesz może iść przodem? Czy wspomniałem o Nie, nie wspomniałeś. Chcesz może iść przodem, czy... Nie bardzo, Arawosie? W zasadzie to miało być twoje Dobra, super. No dobra, no to ja idę przodem, nie wiem, biorę miecz do ręki. Oczywiście zapomniałem zabrać pochodni. Ała! Co jest? A, super! Pułapka z trucizną. Świetnie. Au, au. Dobra. Co to było? A, Aravos przebiegł przez pułapkę, już myślałem, że... Nadgryzłem sorry. A, i tam są jeszcze strzały. Czy tylko mi się wydaje, czy to wygląda jak takie wielkie jajko sadzone? Jeszcze ta tabliczka, nadgryzłem, sorry. Trochę, no. Dobra, to nie wiem, to w sumie co? To tyle? No dobra, no to biorę i wracamy, nie? To jest żart! Ała! Co jest? Wow! Won! Sio! Co? Gdzie to? Gdzie? Ała, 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 ała. Nic nie widzę. Jeszcze gdzieś? Jeszcze coś? Dobra, to chyba spokój. Czy w tym momencie Griz zrobił sobie z nas jeden wielki, głupi żart? Czy mi się tak wydaje? Zobacz ten przepotężny artefakt. Ciastko z posypką.
Co? No ja też się zastanawiam, co. Idziemy do Griza i pytamy go, o co chodzi, bo przecież w sumie wiesz, co? Ja się zastanawiam. Chociaż nie będę kradł tych bloków złota, bo w sumie jak tu się za samo otworzenie skrzynki pojawiły jakieś potwory, to ja nie będę ryzykował kradzieży tego złota, żeby po prostu się tu coś gorszego nie stało. Po co by zostawił nadgryzione ciastko? No nie wiem, idziemy się go zapytać? Jak tu był, to nie mógł go wziąć. Dobra, no to idziemy. Czekaj, bo ja tu nie chcę znowu wpaść w tą pułapkę. Okej. Słyszę zombiaka. Nie wiem gdzie, ale okej. W sumie to jakby z jednej strony <laughs> się już może nie tyle tego spodziewałem, ale mnie to nie dziwi. W sumie to... Czy ty to zjadłeś? Gdzie ty jesteś? Nie dziwne, że chciał je Gdzie jest Aravos? A, został z tyłu, dobra. Już myślałem, że po prostu sobie gdzieś poleciał, czy tam się teleportował, a ciastko zjadł i tyle i... Ale no bez jaj, wysyła mnie do jakiejś jaskini gdzieś, nie wiem, kawałek za wioską, tylko po to, żeby odzyskać mu ciastko z posypką, z kruszonką, nie wiem, z posypką chyba się nazywało. I jeszcze tam jakieś masa potworów, pułapka z jakimiś strzałami, które zatruwają i to wszystko dla ciastka. Jakby, no o co chodzi? Czekaj, Aravos, ty masz to ciastko, czy ty je zjadłeś? Bo mówiłeś, że dobre, ale... Co to w ogóle jest? Arena treningowa, aha. Jeszcze mam. Aha, czyli rozumiem, że po prostu odgryzłeś kawałek. Rozumiem. Nie? <laughs> Okej. A faktycznie chroni przed głodem, czy on po prostu kolejny kit wcisnął, żeby cokolwiek, nie wiem. No, żebyśmy poszli po prostu, żebyśmy mieli jakąś motywację do tego. O, aha, dobra. Byłem najedzony tak czy siak. Aha, super. <laughs> Czyli Aravos po prostu wrąbał pół ciacha tylko dlatego, że znaleźliśmy ciacho, no. Nie, no super, no świetny dzień. Budzę się, myślę sobie, a może pójdę coś tam pomóc Grizowi Aravosowi, będzie fajnie. Oni mnie wysyłają po ciastko, jeszcze ryzykuję przy tym życiem, no. No super, no. A nie było fajnie, no było super, tylko tak trochę, wiesz... Ryzykowanie życiem za ciastko? Griz, gdzie ty jesteś? Gdzie jest ten gamoń? Nie wiem, na wieży go chyba... Nie wiem, czy ja mogę wchodzić do wieży, nie pamiętam, czy jeszcze jest ten zakaz, czy już nie. Ja zobaczę w środku, dobra, no tu przy Krzysiu go nigdzie nie ma. Griz, halo!
Ale wy jesteście ślepi.
Co jest? Czy my go minęliśmy? Gdzie on jest? O co chodzi? Nie no, nie widzę go tu nigdzie. Możesz ty się pokazać?
Ja jestem na widoku.
To idź do Krzysia.
A tam stoi! Możesz tu podejść? Tak na sekundkę.
A jakie może jakieś proszę czy coś? Brak kultury.
Nie widzisz, nie było potrzebne. Ty se jaja robisz ciastko z posypką?
No tak! Już nie robią takich.
Powiedziałeś, że to jest potężny artefakt, który chroni przed głodem, a to jest...
Czekaj chwilę, dlaczego jest nadgryzione?
<laughs> Aravos zgłodniał po drodze.
Dwa razy?
No Aravos zgłodniał po drodze.
Czy chcesz mi o coś powiedzieć, ty grubasie jeden?
No, zrobiło się ciekawe.
Aha.
Ja tylko raz.
Aha.
Tak, tam była tabliczka, przepraszam, nadgryzłem, czy coś takiego.
Aha, czyli ktoś jeszcze się do niego dorwał. W każdym razie to jest ten przepotężny artefakt. Nazywam to artefaktem, bo już takich nie produkują, a artefakty, jak wiemy, są rzadkie. I mówiłem, że będzie chroniło przed głodem.
Mam dość. Jacuś się do niego.
Nie chcesz ciastka?
O, Jacek, czekaj, kiedy ty nazwałeś kota? <laughs> Bo ostatnio pytałem w odcinku, żeby widzowie wymyślili jakieś imię, a tu patrzę, że Aravos już nazwał, mamy kota Jacka. Okej. No to fajnie, że Aravos nazwał kota.
Masz ciastko.
Dziękuję.
Proszę.
Mam dość.
Nie no, nie narzekaj, fajna. Tak, pogryzłem dodaję. Fajna przygoda była, nie?
Nie, żeby coś, Aravos, ale ty zrobiłeś dokładnie to samo. Po drodze odgryzłeś kawałek, a potem to przyniosłeś Grizowi.
A tobie zrobił ktoś jeszcze wcześniej tak.
Ale przynajmniej nie widział. Prawda? Nie, dobra, ja mam tego dość, ja sobie idę. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, wpadnijcie na Instagram Griza, jak i na mój Instagram.
Miłego używania artefaktu.
Zostawcie tu suba na kanale, trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie i cześć, ała, hej!